No, I'm not taking this. Mm-mm. Wyjść, powiedzieć, że ja tego dealu nie biorę, bądź też jesteśmy u dealership, <laughs> kochani. I nie mogę, nie mogę się zdecydować na kolor. Lubię i taki, i taki. A ten jest szary, ten jest taki sandy. Ten jest chyba o tysiąc dolarów droższy kolor. Ale no nie wiem, powiem wam, że ten mi się bardzo podobał, bo jest taki unikatowy, nie oddaje tego tak kamera. Ale szary mi się też <laughs> bardzo podoba. Nie wiem, czy nie bardziej.
Not just seeing us, but being pleased with us, with favor, showing grace to us.
Tak wygląda w środku.
He's attentive to us. This, this word has the concept of taking pleasure in the one that you're looking at.
Taki z szyberdachem na całość.
As a mother smiles on her newborn.
O, poczekajcie, zobaczę jeszcze, czy jak się to otwiera. Oh, does it open on its own? Try to close it. Oh, it does. Oh, I mixed it up. I think um, Kia and Mitsubishi didn't. Yeah. Okay, good. Perfect.
You know, running around and trying to get ready for whatever they're doing.
Kochani, a my w dealershipie. Papiery, papierki, negocjacje. Okazuje się, że nie możemy dostać takiego dyskontu, jak chcieliśmy. Nie można tego zaaplikować, bo coś tam nie tego. Dzisiaj nie będę miała y, samochodu. E, jeżeli już, to podpiszemy papiery i jak się uzgodnimy co do ceny. I będę musiała przyjechać, bo muszę oczywiście wyczyścić wszystko, detailing zrobić. I będę i przyjadę dopiero następnego dnia po samochód. Patrzę właśnie na stronę Fordów. U nas, jeżeli już, to naj, takie bardziej popularne to Expro, Explorer. Ale no, cena niezła. Znaczy, no taki odpowiednik naszej, aczkolwiek no to w Polsce bardzo dużo jest S U V, ale to jest S U V na ile osób? Nawet nie wiem, czy to jest bo mały wygląda. Na siedem chyba nie. Moi drodzy, ja tu jeszcze pracuję, <clears throat> bo musiałam trochę zacząć pracować po południu. Ty, mama, my musimy o czwartej Kubę zawieźć do mola. Więc wszyscy pojedziemy, nie?
No to dobrze. Tak.
W tym czasie. Dobra.
Mamusia mi przyniosła herbatkę i teraz tak, moi drodzy. Nie dali nam takiej ceny, jak chcieliśmy. Nadal trwają negocjacje. Wyszliśmy stamtąd, no bo James nawet musiał iść do pracy, więc mówimy, że my dłużej nie możemy zostać, tym bardziej, że to jest dealership um, dalej od nas, od domu, jakieś czterdzieści pięć minut. Więc James teraz czeka na telefon z jednego dealershipa, z drugiego, z trzeciego. W każdym razie mm, w międzyczasie chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że rozmawiałam z Rafałem, e, ponieważ e, no, Rafał się interesuje amerykańskimi samochodami. No i tak weszłam na stronę, chciałam zobaczyć, czy G M C, General Motors, ma koncern w Polsce. Okazuje się, że nie bardzo. E, G M przejął Opla i produkuje w Polsce Opla, ale ponoć nie ma to nic wspólnego z Oplem. Jakiś kiedyś coś zaczęło się od, jakoś kiedyś się zaczęło coś od Opla, ale y, najstarszy Buick chyba i G M sięgają początku tysiąc dziewięćsetnego roku, bo tutaj znalazłam takie, nawet takie ciekawe zdjęcie, że samochód to był niby samochód, a wyglądał jak bryczka, no ale musiał mieć silnik. E, w każdym razie o co chodzi? E, nie mam nawet jak porównywać, bo chyba gdzieś znalazłam jeden General Motors, e, ten koncern w Niemczech, a mi chodziło, czy po prostu jest w Europie, no ale bardziej konkretnie w Polsce. Więc rozmawialiśmy sobie tak na temat samochodów z Rafałem, bo u nas często też mi się pytacie, jak to wygląda. No wygląda to tak, że u nas nawet nie ma manualów. Manuale są tylko praktycznie robione w sportowych samochodach. No i z automatu manual, znaczy z automatu, jakby to powiedzieć, a zamiast, tak jak u Was na przykład w Polsce, automat jest droższy niż manual, to z kolei tutaj są automaty dostępne i tylko naprawdę bardzo szybkie samochody, jakiś tam Dodge Viper czy Mustangi mają skrzynię biegu, biegów manualną, ale to też nie wszystkie, bo, e, bo wiem, że, że w, automaty-, w automacie też występują. No więc w związku z tym u nas odwrotnie. Jak ktoś chce manuala z, jakiejś, z jakiegoś powodu, no to to by kosztowało dru-, drożej wyprodukowanie takiego i dlatego to jest droższe. Manual będzie droższy na pewno od, od automatu. Nie ma nawet takiej opcji. My nawet nie wchodzimy, nie pytamy się, tylko tak z ciekawości raz się zapytałam, hmm, chyba w Mitsubishi czy w Kii też, bo ktoś się akurat, jak live robiłam, jak byłam z mamą chyba i z Jamesem, ktoś się akurat pytał, czy są manualne. Nie ma.
No ale teraz do rzeczy. Rozmawiałam z Rafałem na temat tych samochodów. No i on mówi, że właśnie w Polsce, jeżeli już, no to jest chyba Ford, Chevlo-, Chevrolet. Um, no i jeszcze trzecią nazwę mi pozwa-, poznał, e, podał i ja zapomniałam, co to było. W każdym razie, no uczepiłam się Forda, powiedziałam, że Ford Explorer ma trzeci rząd. A chodziło mi, żeby zobaczyć, po ile u Was są takie suwy, jak my mamy tego naszego Buicka Enclave. Um, ten, który teraz wybieram, jest pięcioosobowy. Um, to jest też S U V, ale pięcioosobowy, natomiast Buick Enclave mamy na siedem osób. No i Ford Explorer ma opcję trzeciego rzędu. No i na początku tak, wiecie, weszłam na tą stronę i o, patrzyłam, hmm, chyba są dealershipy Forda, kilka jest y, w Polsce, y, nowych, y, rozsianych i w Poznaniu są, i, y, i w Warszawie, i w innych rejonach, także Fordów jest dużo, nowych dealerów, tak mi się wydaje, że, że to są nowi dealerzy, chyba że też mają używane samochody. W każdym razie no są, nie jest tak jak z G M albo z Buickiem, że nie ma w ogóle, no nie ma w ogóle, nie, nie produkuje się tych samochodów w Polsce. Jeżeli już, to trzeba je ściągać z zagranicy. Czy to z Niemczech, czy to właśnie ze Stanów. No Fordy, Chevrolety są, no więc ja <clears throat> mówię, dobra, wiem, że Ford Explorer, bo żeśmy patrzyli na niego. No i ja wiem, że u nas on kosztuje tak około czterdzieści pięć tysięcy dolarów. Między czterdzieści a czterdzieści pięć, zależy jaka wersja, bo wiadomo, jest wersja X L T, S L T, takie różne inne tam. Podstawowa będzie oczywiście mniej kosztowała. No ale jak już ktoś chce mieć full wypas i nawigację linii i wszystko inne, no to tak trzeba liczyć czterdzieści pięć tysięcy. No to przeliczmy to przez cztery mm, dolary. No to wychodzi jakieś sto siedemdziesiąt tysięcy złotych, tak? sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt. No i tutaj znalazłam właśnie, patrzcie, tu jest Ford Explorer, to jest oficjalna stronka, a tutaj już tak od razu popatrzyłam, pokazałam Wam, wklepałam Ford Explorer, który ma trzy rzędy. Jaka jest cena w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I tutaj mi powa-, wyskakiwało coś takiego. Ok? Tutaj możecie przejść sobie na oficjalną, e, stronę Forda. Będziecie mieli dokładnie, możecie sobie zrobić, e, opcję, czego szukacie, ale uparłam się na F-, Explorera, bo gdy poszłam na stronę, kochani, e, polską, i zaraz Wam to pokażę, no to tam Explorer Był o wiele droższy. O czterysta dwadzieścia cztery tysiące. On albo jest na siedem, albo na osiem osób. Chociaż wydaje się dosyć mały, więc nawet jak będzie tyle miejsca, to on jest ten. Ale no taka cena, no to rzeczywiście jest praktycznie jeszcze raz tyle droższy, bo u nas Ford Explorer dostaniesz za pięćdziesiąt parę tysięcy. Skąd taka różnica? Już Wam mówię. Siedmioosobowy, cena w Polsce dwa tysiące dwadzieścia pięć. Ile kosztuje Ford Explorer w Polsce? No i o, tutaj właśnie wyskoczyły mi kolejne informacje, że oczywiście Ford Explorer w Polsce będzie kosztował między dwieście dwadzieścia a dwieście pięćdziesiąt. Więc tu już mamy różnicę, bo my tutaj za takiego Forda płacimy sto, sto siedemdziesiąt tysięcy złotych, bo już Wam to przeliczam. Natomiast w Polsce musicie dać między dwieście dwadzieścia a dwieście pięćdziesiąt. To dwieście czy czterysta tysięcy, które przed chwilą widzieliście w Polsce? Już Wam mówię, jaka jest różnica. I zobaczcie, na Moto e, znalazłam taki artykuł i właśnie o taki samochód mi chodziło. I na końcu, moi drodzy, cena. Zobaczcie. Ford Explorer dostępny jest w dwóch luksusowych wersjach wypos-, wyposażenia S T Line oraz Platinum. To ten pierwszy wariant i pierwszy wariant wynosi trzysta siedemdziesiąt dwa. Platinum, ten platynowy, jest jeszcze droższy, bo znalazłam go na innej stronie. Summa summarum w granicach dwustu tysięcy, czyli około, czy nawet ponad, e, czyli około siedemdziesiąt tysięcy złotych droższy niż w U S A, macie tylko pięcioosobową wersję. To teraz rzecz-, rzeczywiście, jak porównacie suwy, które my kupujemy, tak jak Buick, a, który kosztował około sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu tysięcy złotych, tutaj w Polsce za siedmioosobowy musicie zapłacić trzysta siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. Najmniej za tą siedmioosobową wersję, bo jak widzieliście, pokazywałam Wam oficjalną stronę dealera i tam się zaczynały od ponad czterystu tysięcy złotych.
No natomiast tutaj jest przy-, przebitka razy dwa. Tylko ściągać te auta z Ameryki, jeżeli chodzi o siedmioosobówki i, i je, y, ten wysyłać. No ale no nie wiem, ile by to wszystko kosztowało i cła i, i wszystko inne. W każdym razie, no powiem szczerze, dla mnie to było szokiem, bo my za takie samochody, no to płacimy, można powiedzieć, połowę mniej.
No i właśnie wa-, y, na ten temat <laughs> rozmawiałam z Rafałem i byłam w szoku, bo tak mi się wydawało, że a nie, no w sumie jest drogo jak dla Was, ale ceny są zbliżone, bo jak doliczysz transport, jak doliczysz to, jak doliczysz tamto, no nie do końca są zbliżone. Także no, nowych samochodów chyba się nie opłaca sprowadzać. Nie wiem, to cło chyba byłoby war-, bardzo wysokie i nie opłacałoby się nowego, e, sprowadzić, no chyba żeby był lekko stuknięty. Em, no ale, ale dla mnie ja byłam w szoku, bo właśnie te ceny, które zobaczyłam, mówię, to mi kurczę nie wygląda na taki długi, jak my mamy. No i się doszukałam, że ten Explorer, który występuje w Europie, jeżeli nie jest L T i Premium, no to jest to niestety tylko pięcioosobówka, e, która kosztuje praktycznie tyle, co nasza siedmioosobówka. Nadejszła wiekopomna chwila, kochani. Jesteśmy w Buicku G M C i zdecydowaliśmy się na G M C. Wybrałam ten, co większość osób mi doradzała na Instagramie, czyli, em, kolor piasku. E, cieszę się, e, poszłam w to, co żeście sugerowali. Gdyby naprawdę miała serce bardziej srebrnego, no to wiecie, no ja lubię, jak mi ktoś doradza, ale to mm, nie zapytałabym was. A tutaj, że naprawdę, naprawdę mm, obojętnie by było, czy to jest kolor piasku, czy jest srebrny, także poszłam z waszą decyzją. I również jak podałam wam parę marek typu G M C, Mitsubishi na Instagramie, zrobiłam taką ankietę, no to większość Kia, Honda chyba, czy Ford, to większość właśnie, y, stwierdziła, że our insurance on the floor. Większość stwierdziła, że G M C to jest dobry wybór. My lubimy amerykańskie samochody, ja przynajmniej, i to już będzie nasz czwarty. Mieliśmy raz G M C, dwa razy Buicka i teraz kupujemy G M C. Drooly, drooly day. Nie za ciekawy dzień, trzydziesty pierwszego grudnia.
Cześć, guys.
Baby is tired, I am tired a little bit. Niedobra pogoda, taka wiecie, spać się chce. A dzisiaj będziemy mieli gości właśnie na, na, em, Sylwestra. Zaprosiliśmy sobie parę osób do domku, żeby nie być na białej sali. Tak w zasadzie to nawet z mamusią nie potrzebujemy, słuchajcie, być gdziekolwiek. Yy, fajnie nam się będzie spędzało czas w domku, no ale No ale po prostu parę osób się pytało, co robimy, więc zebraliśmy ich wszystkich u nas. E, ten vlog prawdopodobnie będziecie mieli w nowym roku, więc ja już Wam życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. Nagram też trochę coś ze Sylwestra. No a jak widzicie, my jesteśmy dzisiaj u dealership. Także kupujemy samochodzik. Happy New Year!
Tak. Happy New Year, guys.
No, I'm not taking this. Mm-mm. No. Jeszcze, moi drodzy, nie mam nic nastawione. Tutaj też, żeby, e, żeby to wszystko stało. Staram się, o, poczekajcie, może tutaj, ale to mi spadnie. E, pierwsza moja jazda samochodem. Muszę sobie wszystko swoje poprzenosić tutaj. E, no i pogadam z wami później. Na światłach jestem, tu jest James. Tu jestem ja, jeszcze mam wszystkie nieodklejone różne rzeczy. No i muszę się trochę tego samochodu nauczyć, bo tak naprawdę to rzeczywiście ma bardzo dużo kontrolek nowych. Nawet nie ma tych guzików do jechania tu, tylko ma wszystko tutaj, słuchajcie. Oh my goodness!
Move. Move. Oh, Grandma has a new car.
Yeah, do you like Mama's new car?
Oh, yeah. I thought it was a truck for a second.
Oh my God, Pol- Polska Mama in the flesh.
Record me this way. Słuchajcie, babunia w fartuszku mnie nagrywa. <laughs> Się planujemy wbić w garaż.
Welcome new car. G M C.
Tak.
Wait, can I see this?
Hej, patrz, zobacz.
No dobrze.
Jak potrzebuję.
Dobrze, bo ja nagrywam troszeczkę.
No.
Ale duży bagażnik.
No.
Super, koło zapasowe.
Jest koło underneath.
Oh, so you can really
Bardzo ładnie. Skórą jest wyłożone.
Wait, can I get up here?
Super.
Nie, nie, z bucikami.
Super. Mhm. Do góry szyba. Bardzo ładnie.
Tu poduszki są chyba wszędzie.
Moi drodzy, już Wam mówię, o co chodzi z tym całym tytułem, bo jak widzicie, samochód zakupiony, ja się szykuję na Sylwestra. Mamy dzisiaj wprawdzie taką domówkę, ale mam nadzieję, że będzie fajnie, także już Wam mówię, o co biega. Moi drodzy, moi drodzy, otóż biega o to, że chciałam wyjść z dealership i po prostu już zamknąć cały deal. Eee, jak to się stało, że zakupiliśmy samochód? Zniżyli nam troszkę na tej cenie, zbliżyli się gdzieś do tej ceny, gdzie uważali, że no, mm, to nie była tylko ich wina, że to inaczej było ogłoszone. E, na tej stronie cars, e, cars kropka com, e, cars kropka com. <laughs> E, więc, e, my już wszystko mieliśmy, podpisaliśmy wszystkie umowy, dokumenty. Było troszkę, e, też, powiem Wam, em, e, czasu zajęło m, praktycznie podpisywanie tych dokumentów, jakieś dodatkowe pytania i takie tam różne. Ale w momencie, kiedy już było wszystko podpisane, zrobione, na końcu <clears throat> oni mi przynoszą tablicę rejestracyjną. <clears throat> No i wy widzieliście taki właśnie urywek tej tablicy rejestracyjnej. Mm, Jeżeli nie, to cofnijcie się tam, przez chwilkę było widać te numery. E, summa summarum, ja nie widziałam, widziałam tylko obrócone do góry nogami, wydawało mi się szóstki i oni w ogóle za chwilkę mieli mi to podać, a ja mówię, o no, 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 no. Obracam tą tablicę, a tam jest tak jak widzieliście dziewięć, coś tam siedem, sześć, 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 siedem. No i jaki problem? No problem taki, że do wyboru mieli sześć, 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 już mówiłam ostatnie trzy cyfry, a każdy wie, o co chodzi. sześć, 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 siedem, sześć, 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 osiem, sześć, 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 dziewięć i sześć, sześć, siedem, zero. Ja mogłabym żyć siedem, zero. Ja im powiedziałam, absolutnie nie biorę trzech szóstek. To już mnie się kiedyś zdarzyło z samochodem, e, tymczasowym, bo dwadzieścia, to znaczy z rejestracją tymczasową. Teraz te tablice są wydawane od razu, a ja jeszcze miałam wtedy taką żółtą tymczasową tablicę rejestracyjną i ona miała trzy szóstki. Ja zawsze twierdziłam, że te trzy szóstki, ale no to był stary samochód, jakiś tam, wiecie, nie miał nawet sprawnych hamulców. Kupiłam, kupiłam go jakoś za pięćset dolarów, to był mój pierwszy samochód i nie mogłam wręcz przeboleć, że on wpierw, pomimo że to były tymczasowe, e, tablice, to że miał te trzy szóstki. Ja prosiłam tam wtedy w tym, e, D M V, czyli w tym, mm, e, Ofisie prawo jazdy, żeby to zmienili. Oni powiedzieli, że absolutnie tymczasowego nie mogą zmienić. Muszę poczekać na e, tablice, które przyjdą tam za parę dni, czy tam nie wiem ile było, dwa tygodnie, czy coś koło tego. Nie pamiętam już, jaki to był okres oczekiwania.
No i ja po prostu jak to zobaczyłam, oczywiście jeden gościu od razu wiedział, o co chodzi, ale nasz sprzedawca Alex absolutnie mówi, a o co chodzi z tymi trzema szóstkami? Ja mówię, że to jest znak diabła i ja, że tej tablicy nie wezmę. Ja mówię, czy jest opcja? Mówię, żadne z tych numerów nie są dobre, chyba że sześć sześć siedem zero. Ale okazało się, że tablice wydają po kolei, więc nie mogą mi dać sześć sześć siedem zero końcówki. W związku z tym stwierdził, ja powiedziałam, że ja mogę tą, tą tablicę, która ma tam, ma mi być przedzielona, ja absolutnie nie pozwalam, żeby oni ją na samochód założyli. Wiecie, przesądy przesądami, ale tutaj nawet w amerykańskich hotelach omija się numer trzynasty, czy nawet piętro trzynaste i jest taki przeskok. Ja jeżeli chodzi o trzy szóstki, to jestem bardzo przesądna, tym bardziej, że mój samochód, ten, który miał te tymczasowe tablice rejestracyjne, on mi dobrze nie chodził. Nie chodził mi dobrze, był stary, e, Polak, który mi go sprzedał, no to tak jak mówiłam Wam kiedyś, dawno, dawno w odcinku, wprawdzie powiedział mi, że nawet on nie przeszedł emisji testu, ale nie mówił mi, że hamulce nawet tam nie działały, ja się praktycznie z górki lekko kulałam i to było około dwadzieścia jeden lat temu, bo ja go kupiłam właśnie e, tak, jak wprowadziłam się do drugiej rodziny, bo już musiałam mieć e, samochód nieco później, więc mogło to być między dwadzieścia a dwadzieścia jeden lat temu. Nieważne. E, Był to samochód stary, więc on miał swoje jakieś tam e, problemy również, aczkolwiek no ja, pomimo że miałam tą tymczasową tablicę przez jakiś krótki czas, ja nadal nie chciałam mieć tego numeru rejestracy-, rejestracyjnego takiego, niezależnie czy te szóstki były e, obok siebie, czy na początku, trzech szóstek nie biorę. Więc w tym momencie oni poszli na jakąś naradę, gościu wrócił z powrotem, powiedział, że no oni muszą po kolei wydawać, że nawet nie może mi wydać tej końcówki sześć sześć siedem zero. Ja w tym momencie mówię do niego, że jeżeli jest opcja, żeby tej tablicy nie mieć dzisiaj, to ja tą opcję wybieram, proszę mi to tylko odliczyć z rachunku. Wiecie, pewno nie chcieli, żeby odliczać, no bo wszystko już było wypunktowane, co ile, jaka rata samochodu i takie tam różne. No więc em, chcieli absolutnie, żebym była zadowolona, a ja powiedziałam, że ja przepraszam bardzo, ale ja tej tablicy nie biorę, że ja sobie sama pojadę e, w następny dzień roboczy, co byłoby e, oczywiście
Nie wiem, drugiego, drugiego stycznia, tak? E, pójdę sobie, pojadę i wezmę tablice rejestracyjne, jakie oni tam mają po kolei, bądź też mogę sobie zrobić sama taką, jak chcę, bo jest taka opcja, żeby mieć tablicę, mm, no, żeby tablica była napisana to, co wy chcecie, taka custom made, taka typowo, jaką wy, mm, wy sobie życzycie. No i co jeszcze? No więc oni poszli na następną naradę, no i w końcu gościu, który nam mm, z działu tam finansowego chyba, e, z kredytów, e, który nam to wszystko obliczał, mówi, wziąłem od kolegi następne numery, od innego sprzedawcy. No i ja nie wiedziałam w ogóle, że jest taka opcja. I mówię, yy, yy, dlatego ja się upierałam, że ja absolutnie nie, że ja sama pojadę, jest okej, nie ma problemu. No ale że on weźmie od kolegi i ten kolega ma i dał mi tą tablicę. Numery są kompletnie dla mnie, przynajmniej w moim mózgu, nie do zapamiętania, bo są z różnej parafii, że tak powiem. Jest tam jakaś szóstka, jest tam jakaś dziewiątka, jakaś dwójka, ale nie jest to sześć, sześć, sześć albo na początku, albo na końcu, albo na środku. Nie. I o to mi chodziło, jest sprawa załatwiona, dlatego widzicie już efekt końcowy, że mamy samochód, ale <laughs> powiedziałam, że absolutnie ja się na to nie zgadzam, ja tej tablicy nie chcę. Tak więc dajcie mi znać w komentarzach, czy wy jesteście tacy zabobonni, bo ja na przykład jakieś takie, wiecie, czarny kot, też tam czasami zrobię w, w tył e, trzy kroki, bądź albo przechodzenie przed, prze, pod drabiną, kobiety w ciąży. Em, to są jakieś tam przesądy, ale gdzieś one są u mnie z tyłu głowy, że tak powiem. E, one mnie absolutnie, y, nie jakoś tak, nie myślę o tym, jakoś mnie nie nastrajają, że o, na pewno coś się złego stanie. Aczkolwiek jeżeli chodzi o trzy szóstki, jestem bardzo przesądna, nie chcę mieć z tym numerem nic wspólnego. W związku z tym powiedziałam, że ja byłam gotowa wyjść z tego dealershipu, byłam gotowa po prostu, e, od tego dealera wyjść, powiedzieć, że ja tego dealu nie biorę, bądź też wyjść i powiedzieć, usuńcie tą opłatę za table-, tablice rejestracyjne, ja sobie sama pojadę i załatwię, bo ja tych numerów nie chcę. Dzięki Bogu do tego nie doszło, <laughs> bo skombinowali mi inną tablicę, bo to wygląda na to, że właśnie ten finance man-, manager miał, e, jakieś tam, wiecie, pięć tablic w kolejce, ktoś przede mną dostał cztery szóstki. Mm, Ja bym, ja miałam mieć ostatnie cztery cyfry sześć, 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 siedem. Em, <clears throat> No i ogólnie, że muszą to wydawać po kolei, więc okazało się, że inny sales manager um, miał zestaw innych tablic i dzięki temu wyjechaliśmy z tego dealershipu <laughs> z tablicami i z samochodem. Więc taka historia. No. Tak więc, jeżeli macie jakieś takie historie albo przesądy, e, które jesteście, e, do, co do których jesteście tak bardzo sfiksowani jak ja, jeżeli chodzi o trzy szóstki, to dajcie znać. Może macie jakieś ciekawe historie z tym związane, to piszcie w komentarzach. Ja w każdym razie, no tak jak mówię, byłam gotowa yy, po prostu wyjechać bez tablic. I to by też można było zrobić, bo mówili, że tak można zrobić, ale jest o wiele łatwiej, szybciej, jeżeli się te tablice już załatwi u dealera, bo wiadomo, oni za Was to też pobierają dodatkową opłatę i macie, wyjeżdżacie od dealera już wszystkim gotowym, więc cieszę się, że znaleźli coś innego.
Nie zwróciłam uwagi.
Remember in the airport during COVID? They'll tell us six. <laughs> Where I was. But what?
You guys were here, no?
O.
Party.
It, it looks good for his age, man.
For some reason, he loves the number sixty-nine.
Oh, yeah. Oh, hey, it's happening, guys. Oh, my goodness.
Pięć, cztery, trzy.
Oh, wait there. Oh, man, it's happening. Oh, yeah. There you go. Happy New Year, man.
Zdjęcie, stań koło Alianki.
Well, away from the car, away from the car.
Okay, stand here.
Stań.
Very good.
Stań koło Alianki.
Turn around.
Oh, you're holding it close. Yeah, yeah, too, too close, Paul.
Yeah. Oh, is it going? Yeah.
Look at it doing.
Zrób slow-mo.
Happy New Year! I got
Happy New Year.
Oh my God.
my Nike.
Hey, Happy New Year to your son.
Happy New Year, Davidio.
Hey, David, we've been waiting since ten minutes.
That's wrong with my Nike.